Cześć kochani, podzielę się z Wami pewną historią, która dotyczy mnie, bo chyba najlepiej dzielić się czasami z rzeczami, które pochodzą po prostu z mojego własnego doświadczenia, niż dawać Wam jakieś porady i wskazówki, bo chyba to jest najbardziej autentyczne, to jest prawdziwe, kiedy to jest z własnego mojego życia. I wiecie co, chciałabym trochę się podzielić takimi refleksjami na temat relacji, bo wiele z nas nie jest gotowych na prawdziwą relację, taką, którą sobie marzymy, bo każdy z nas marzy, czy to mężczyzna, czy to kobieta, marzy o udanej relacji. A co znaczy udana relacja, to jest jeszcze następny topik, bo wiele z nas nie wie, co znaczy udana relacja, na czym ona miałaby polegać, bo nie mamy wzorców najnormalniej w świecie takich, które by nam pokazały, jak ta relacja polega. I często mamy podświadomości jakieś uczucie, jak to miałoby wyglądać, a jednocześnie nie mamy pojęcia, jak do tego dojść, jak do tego dotrzeć. Na pewno, jeśli myślimy o udanej relacji, to jest harmonia, to jest balans, to jest wymiana energetyczna, to jest przepływ energii, w moim mniemaniu przynajmniej, tak mi się zawsze wydawało. I jeśli nie mamy tak naprawdę takiego doświadczenia, albo też nie przyglądaliśmy się w dzieciństwie takim właśnie relacjom, bo nie urodziliśmy się w takiej rodzinie, zresztą chyba rzadko w ogóle taka rodzina istnieje. Teraz coraz bardziej to chyba jakby, jeśli wchodzimy w świadomość, to coraz bardziej tak jakby rośnie i rośnie ta świadomość i tą dane relacje, ale kiedyś walczyli nasi rodzice tylko o przetrwanie, tak naprawdę chodziło tylko o to, żeby nam dać jeść i wysłać do szkoły. A nie było mowy o emocjach, były często kłótnie, były często przepychanki, projekcje na dzieci własnych złości, bez własnych frustracji, własnych jakiejś niemocy i te projekcje na dzieci, jakby to, do czego chcę powiedzieć, że te projekcje na nas trochę skrzywdziły. Ja nie mówię, że to jest wina rodziców, po prostu gdzieś z czasem ewoluujemy i od nas zależy, co my z tym zrobimy. Ale tak jest, no, po prostu mamy dużo projekcji zakodowanych w naszym ciele, dużo programów z poprzednich, z kodów genetycznych, z linii rodzinnych, z linii kobiet. Ja miałam mnóstwo jakby cierpienia z linii kobiet zakodowanych w mojej wątrobie, bo też jest możliwe. Poprzednie wcielenie to jest jeszcze inny temat, no ale skupmy się na tym, co się nas dzieje, jeśli jako dziecko dostajemy taki ładunek energetyczny, ładunek negatywny, gdzie wszystkie frustracje, wszystkie winy zrzucane są na nas świadomie bądź nieświadomie. Bo jeżeli ktoś chce się, wytłumaczę w ten sposób, jeśli ktoś chce się rozładować energetycznie, rozładować po prostu emocjonalnie. I ma frustrację, tu w pracy się coś nie udaje, tu z żoną się pokłócił, tu coś tam, coś tam, coś tam. I no, kiedyś te emocje muszą się rozładować. To jest tak, że kiedyś te emocje muszą wylecieć, żeby człowiek mógł do tego swojego balansu dojść. No i najlepszym takim rozładowaniem jest oczywiście dziecko. I jeszcze bez świadomości człowiek nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo, jak bardzo teraz jak oglądam na przykład mojego siostrzeńca, jak on bardzo przyjmuje wszystko, znaczy na szczęście Nigo to jest po prostu on żyje swoim życiem i to jest najpiękniejsze, co może się wydarzyć. My, rodzice, wydaje mi się, że są tylko po to, żeby po prostu mu pokazać drogę, chronić go. On ma się rozwijać w taki sposób, jaki powinien, ale wróćmy znowu do tematu, bo znowu odbiegam, jak zwykle. Co się dzieje z naszym ciałem, kiedy nam jest aplikowana taka dawka emocjonalna w bardzo małym młodym wieku? Te emocje w nas się zamykają, a że to wydarzenie wydarzać się może, te sytuacje wydarzały się często, bardzo często, to one po prostu gdzieś się napiętnują w naszym ciele, w podświadomość wchodzą i takie wrastają, jakby były nasze. I dorastamy jako duzi, duzi ludzie, znaczy dorośli ludzie i no niestety chcemy inaczej, ale kody, które nam się zapisały do tego 6 roku życia czy później, nami kierują i możemy sobie wybierać partnerów, partnerki, jakie chcemy, a te kody po prostu pokazują nam coś innego. I nawet jeśli nie chcemy popełnić błędów naszych rodziców, to robimy odwrotnie, czyli wchodzimy w długą, na koniec drugiego końca kija, to chyba było tak u mnie jest, że po prostu nie, no ja tak się nie dam traktować jak moja mama na przykład. Chociaż nie jest mi to, to nie jest moja ocena oceniać moich rodziców, to nie jest moje zadanie oceniać moich rodziców, jak oni żyli. Wróćmy znowu do tematu. Co z tym zrobić? Ja w wieku teraz zawsze próbowałam tych relacji. Ja jestem osobą, która bardzo dobrze się czuje sama ze sobą i jeśli jakaś relacja mi nie odpowiada, jeśli jakaś relacja wpływa na mnie negatywnie, a wpływa na mnie negatywnie wtedy, kiedy zaczynam wpadać w moje depresyjne stany, kiedy zaczynam zapominać, kim jestem właściwie, wpływa na mnie negatywnie wtedy, kiedy zaczynam tracić moje poczucie wartości, poczucie humoru i wszyscy naokoło zaczynają to zauważać. Oczywiście zdarza się to coraz mniej i mniej, <laughs> ale to jest lata praktyki, lata pracy nad sobą i lata no po prostu praktyki i doświadczenia. I wiecie co, po tylu latach, kiedy, ile ja mam lat, już nie wiem, chyba 47 teraz powiedzmy. <laughs> 47, gdzie powinna kobieta już być zamężna, powinna mieć piątkę dzieci, no dwójkę dzieci przynajmniej i taką stabilizowane życie. I zawsze mi to tak, właściwie nawet nie, po prostu nie rozumiem ludzi, którzy uważają, że wszyscy powinni być tacy sami. To wynika też z braku świadomości.
I dopiero teraz, w tym wieku, w którym jestem, zobaczyłam, czego ja naprawdę chcę. I chcę, jak by chciała, żeby wyglądała moja relacja, bo wszystkie relacje do tej pory to było, no to była katastrofa. I to jest tak, że to nie to, że ja już jestem w tej relacji, bo tylko po prostu dokładnie wiem, jak to powinno wyglądać. W tamtym tygodniu był mój dobry znajomy, którym znamy się chyba naprawdę już naprawdę ładnych lat, ale on nie mieszka tu, mieszkaliśmy wcześniej w Irlandii, mieszkaliśmy wcześniej w Irlandii, on teraz mieszka w Szwajcarii i tak gdzieś tam mniej więcej jesteśmy ze sobą w kontakcie, on też jest lubi się rozwijać i tak gdzieś byliśmy w kontakcie i w końcu mnie odwiedził. I w końcu co? Zobaczyłam naprawdę, jak powinien mężczyzna się zachowywać, jak ja jestem szczęśliwa w związku, jak powinien związek wyglądać. Ale wiecie, ile lat to trwało? Wiecie, ile prób to trwało, <laughs> żebym zobaczyła w końcu, co to jest i poczuła to całym ciałem, że naprawdę... I to było z dwóch stron, to nie było tylko z mojej strony, to było oczywiście z dwóch stron. Bo jeśli masz to poczucie takiego, że płynie między wami, że wszystko płynie, to jest jedyne słowo, co mi przychodzi do głowy, płynie i jesteś sobą, to ta druga osoba czuje dokładnie to samo, bo nie może być inaczej. To znaczy, że płynie z dwóch stron. I co chciałam powiedzieć? Jaka jest moja puenta tego filmu? Że szukaj do tej pory, aż będziesz wiedziała, wiedział, co ty właściwie chcesz i co ci sprawia radość, co ci sprawia przyjemność, bo wszystko inne jest tylko próbą. Takim optymistycznym akcentem kończę to wideo. Weźcie sobie z tego wideo, co chcecie. Weźcie sobie jak chcecie. Ja tylko myślę, że każdy powinien mierzyć swoją miarą siebie, poznać siebie bardzo dobrze. Przede wszystkim poznać siebie, bo to chyba jest klucz do wszystkiego. Jeśli ty nie znasz siebie, to nie jesteś w stanie powiedzieć, co ty w ogóle chcesz. Także dedykuję ten film wszystkim tym kobietom, mężczyznom, którzy do tej pory nie mogą znaleźć swojej drugiej połówki, cokolwiek to znaczy, ta druga połówka. A przede wszystkim mogą znaleźć siebie. Bo przyjdzie taki moment, że znajdziesz siebie i będziesz wiedział, co ty chcesz. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!